Witaj, Mateuszu.
Witaj, Piotrze.
Jestem do twojej dyspozycji.
<laughs> To znaczy co?
Rozdział siódmy i ja.
<laughs> Aż tak ci się spodobało?
Atakuj.
<laughs> Nie wiem, czy o to w nim chodzi, <laughs> żeby atakować.
To pytaj.
No to mam pytanie, jeżeli już tak faktycznie jesteś gotowy na, na <laughs> wszystko, że tak powiem, przy rozdziale siódmym. To jest taki rozdział, który wydaje się kręci się wokół jednego tematu, czyli wokół tematu przebaczenia. Nie wiem, czy masz też takie odczucie, czy może coś ciekawszego, że tak powiem, znalazłeś w nim, albo coś innego zupełnie. Bo ja mam wrażenie, że to jest tak, że dużo, dużo jest o tym całym takim braterstwie i tak dalej i nagle się dochodzi do takiego momentu, w którym jest problem jakichś ran, jakichś pozostałości i tak dalej. I teraz jest pytanie, co z tym zrobić w relacjach.
Jest coś takiego, zgadzam się. Przy czym pierwsze zdanie, zauważyłem, papież ma taką tendencję, że w pierwszym zdaniu robi tak jak Alfred Hitchcock. Daje coś takiego, że bardzo wyostrza ci zmysły, bardzo cię stawia do pionu i jesteś zaciekawiony, co dalej. Czasami dalej to bywają chocki klocki, ale to pierwsze zdanie jest mega.
No.
I w tym dzisiejszym rozdziale papież mi tam powiedział, tak go przeczytałem, że to wszystko, czego doświadczamy, nas zmienia. I w przypadku tej drogi do pokoju my się nie cofamy z powrotem do stanu idealnego, tylko jesteśmy tu i teraz z naszym doświadczeniem. Jesteśmy zmienieni. I teraz to szukanie pokoju, to szukanie zgody, to szukanie przebaczenia ma zupełnie nowy grunt.
No.
My do konfesjonału nie idziemy po to, żeby się cofnąć do raju sprzed grzechu pierworodnego, tylko z bagażem doświadczenia, krzywdy, rany, umieć sobie poradzić dzisiaj.
Iść do przodu. No, ale tam właśnie jak już tak y, zacząłeś od tego pierwszego zdania papieża w tym siódmym rozdziale, to ja sobie tak zapisałem, czytając to pierwsze zdanie, że tak jakby papież od razu chciał powiedzieć, czego on będzie szukał w tym rozdziale. I tu mi się spodobało to, że tutaj w tym rozdziale nie ma takiego czegoś, że teraz znajdziemy jakiś sposób na pokój na świecie.
Nie ma gotowej recepty.
Albo teraz znajdziemy jakiś system, który będzie idealny pod względem budowania pokoju.
Choć oczywiście sięgnąłem do czata G P T i zapytałem, jaki papież ma system i co przeciętny Kowalski może z tego sobie zapamiętać, z tego siódmego rozdziału.
No.
I, i, i czat podał mi siedem punktów.
Pokrywają się?
Nie.
<laughs> Nie.
Znaczy, to jest schowane. To jest schowane.
Schowane.
Ale zanim do tych siedmiu punktów, to będę dalej przy tym słowie, że doświadczenia nas zmieniają. To, co w tej piosence nic dwa razy się nie zdarza, ponieważ w ostatnich dniach natrafiłem na taką metodę pracy z młodzieżą, która się nazywa IMOPEKSIS.
To jest taka metoda, która pracuje w dziedzinie sportu, gdzie tam mówią, ma być wizja, misja, cel, że to jest sport, że to jest kultura fizyczna, łączą to z biznesem, z edukacją i z rozwojem psychologicznym dziecka. Jak na to trafiłem? Szukałem takiej konferencji jakiegoś prelegenta, którego można by zaprosić do nauczycieli. I jest to mężczyzna, nazywa się Tomasz Wilczewski. Dzisiaj jakby stoi na czele tej szkoły, tej metody IMOPEKSIS i ma rewelacyjne wystąpienie na YouTubie, gdzie ja to od razu do brata wysłałem, bo mój brat jest taki, że do swojego sześciu i siedmiolatka mówi: zostaw, nie ruszaj, nie dotykaj, zachowuj się, bądź grzeczny. A ten Tomasz mówi, to jest naturalny etap w rozwoju dziecka. On jest odkrywcą. Jak ty będziesz mu tak mówił, to go stłamsisz. I on już potem, będąc dorosły, będzie miał wdrukowane: oj, oj nie, nie podniosę ręki, nie zapytam albo nie zadzwonię. Będzie miał takie ograniczenia. Do czego zmierzam? Bo właśnie ten Tomasz powiedział, że dzisiaj bycie nauczycielem to jest mega wyzwanie, ponieważ dzieci każdego dnia są inne w szkole. Bo idą do domu, jakaś kłótnia z rodzicami, jakaś przygoda, jakieś wakacje i nauczyciel myśli, że będzie uczył to dziecko tak samo jak wczoraj, a ono już jest zupełnie inne. I te...
Ja bym wrócił do tego mojego pytania o to, czego tak naprawdę papież szuka w tym rozdziale.
No i papież nauczył w tym rozdziale mnie poznać siebie, poznać prawdę o sobie, nauczyć się o tym rozmawiać, nauczyć się tego dialogu, o którym było w poprzednim rozdziale i nauczyć się tej kultury pokoju.
No papież tam mówi wprost, że szuka ludzi, którzy będą tworzyć pokój.
No to zgłaszam się i co?
<laughs> Nie, do czego ja zmierzam? Do tego, że y, to jest taki rozdział, w którym widać taki duży realizm papieża Franciszka. Że on ma świadomość, że nie da się stworzyć idealnego systemu, na przykład rządzenia światem. Nie da się stworzyć jakichś zasad, które będą zawsze i wszędzie dawały pokój, ale można się zatroszczyć o takie wychowanie człowieka, żeby on był kimś, kto będzie tworzył pokój. I to mi się spodobało w tym rozdziale.
Ale nie mówi, jak wychowywać.
Nie mówi wprost, jak wychowywać, ale daje takie, bym powiedział, wskazówki, w którą stronę powinien iść rozwój człowieka, żeby ten człowiek stał się taką osobą, która faktycznie może przynieść pokój. To nie jest encyklika pedagogiczna, więc wiadomo, że to nie jest tak, że, że papież tu będzie pisał dokładnie, jak wychować i tak dalej.
Mhm.
Natomiast podaje na przykład y, trzy takie sfery wartości, które pozwalają, żeby w człowieku zrodziło się coś takiego, że będzie osobą szukającą pokoju.
Mhm.
I papież pokazuje tam prawdę, sprawiedliwość i miłosierdzie. To jest też bardzo ciekawe, no nie?
Tak.
Że te trzy wartości jeszcze mówi tak, że każda broni innej jak gdyby, no nie?
Mhm.
Jest takim, takim y, czynnikiem zapobiegającym temu, że na przykład prawda stanie się czymś, co będzie zabijać. Miłosierdzie stanie się czymś, co y, wcale nie będzie wybaczało, tylko będzie uciekało tak naprawdę od wybaczenia, więc y, to jest jedna rzecz, którą pokazuje, a druga to to, co ty już tutaj powiedziałeś, może nawet tak mniej świadomie, y, to to, że taka wizja świata, w którym rodzi się pokój, czy gdzieś pojawia się takie ognisko pokoju, zaczyna się od stylu życia.
No, w tym IMOPEKSIS, skąd się wzięła taka w ogóle super dziwna nazwa, pociągnę ten styl życia, że w tej nazwie chodzi o pierwsze litery tych obszarów, tych umiejętności, które są warte, żeby je doskonalić. I to jest tak: intencja, motywacja, pewność siebie, emocje, koncentracja, spójność grupy, intuicja, no i potem sukces, skuteczność, spełnienie.
No.
Ale wiele z tych rzeczy, jak sobie czytałem papieża, mieści się w tym jego pomyśle. No to może przejdę do tych siedmiu rzeczy, które wyłapałem, bo interesuje mnie konkret dla świeckiego człowieka, dla mnie dzisiaj.
No.
Z tych okrągłych słów papieża, no bo to prawda, miłosierdzie i sprawiedliwość, owszem. No to po pierwsze, zrozumieć i zaakceptować prawdę o sobie. I czasami ta prawda, to papież tam pisze, że to jest albo komuś powiedzieć tak, to mnie zabolało, tak, to mnie skrzywdziło i z tą prawdą, żeby się zmierzyć.
No.
Potem ten dialog i próba zrozumienia. Aktywne słuchanie, empatia, próba zrozumienia motywacji. Po trzecie, rozwijanie pojednania i przebaczenia, ale papież tam bardzo rozgranicza między zapomnieniem a pamiętaniem, ale przebaczeniem.
Tak, to, to jest taki temat, który tu jest mocno rozwinięty w tym rozdziale.
I to przebaczenie sięga w tym przebaczeniu do Pisma Świętego chyba jako jeden z nielicznych razów i pokazuje postać Jezusa, jak on przebacza. Jak on mówi, a drugi policzek, a siedemdziesiąt siedem razy. A, no i tam bądźcie zawsze gotowi, bądźcie życzliwi. Tam drugi list do Tymoteusza też jest, bądźcie tacy uprzejmi.
Tak, tak.
I nagle papież mówi, ale halo, halo, ale Pan Jezus mówi, że przynosi miecz.
No właśnie, to jest, to jest ciekawe, no nie?
I przyno- przychodzi, żeby poróżnić teściową i synową, żeby poróżnić tam dzieci z rodzicami. Jakby pokazuje, że są obszary, o które trzeba walczyć zawsze i wszędzie. I to co, nie, nie, nie wiem jak to zrozumieć, czy w niektórych obszarach nie nastawiamy drugiego policzka, w niektórych obszarach jest na ostro.
Papież to rozwija i pokazuje, że tu nie chodzi o to, że Jezus jest tym, który przynosi konflikt, tylko że wybór Jezusa może rodzić nawet w rodzinie konflikt.
I papież nawet nie mówi tak, że masz za wszelką cenę, że tak powiem, walczyć czy, czy bronić czegoś, tylko masz być wytrwały w tym, co wybrałeś, nawet jeżeli to jest odrzucone przez wszystkich wokół. Czyli jeżeli masz taką sytuację, że jesteś w domu osób, które, nie wiem, są przeciwne Panu Bogu, a ty odkrywasz Pana Boga i odkrywasz Chrystusa i odkrywasz drogę zbawienia, to musisz się liczyć z tym, że to będzie miecz, który się pojawi.
Który podzieli te relacje.
Podzieli te relacje, tak. I tam nawet y, papież Franciszek zacytował wprost świętego Jana Pawła drugiego, który mówi, że y, nie można powiedzieć, że świat istnieje bez konfliktów.
Hmm.
Mało tego, że nie można powiedzieć, że konflikt sam w sobie jest potępiany, że jest takim czymś, co, co jest radykalnie złe, bo po prostu czasem konflikt rodzi się nawet z tego, że właśnie ktoś odkryje wiarę, a ktoś bliski jest przeciwko temu.
Pospinają się, pospinają i może będzie dobry dialog.
Tak, tak. No i właśnie, teraz papież Franciszek próbuje znaleźć sposób na to, jak sobie potem z tym poradzić. Ktoś by tak mógł próbować szukać takiej recepty na zasadzie nie ma problemu, a to czasem może być poważny problem.
Te kolejne punkty, jakie sobie wypisałem dla przeciętnego Kowalskiego i dla mnie, to angażowanie się w działania pokojowe. I tutaj wolontariat w organizacjach promujących pokój. Kolejny punkt, odrzucenie przemocy w życiu osobistym, w życiu publicznym, nawet takiej przemocy słownej. Osobista transformacja, czyli no to tak jak z, tą, z tym IMOPEKSIS, że empatia, otwartość na zmiany, zrozumienie, cierpliwość i wreszcie po siódme samoedukacja i w ogóle edukacja. No ta edukacja to jest ciekawe, bo ucząc się historii, o kulturach, o religiach, o społecznych dynamikach. No i bardzo mi to jakoś zabrzmiało w uszach, kiedy tak bardzo się posponuje historię i, i nauczanie historii.
I tu jest taki moment w tym rozdziale, kiedy papież Franciszek mówi takie y, mocne słowa, kiedy prawie, że mam takie wrażenie, jakby pisząc to, nie wiem, zaczął krzyczeć. <laughs> Mam takie poczucie, że, że jest taki moment i on tyczy się właśnie historii, że nie można zapomnieć.
Hmm.
To jest bardzo ciekawe, bo my czasem się zapędzamy w takie myślenie, że wraz z przebaczeniem, z takim otwarciem się na nowe, powinno iść na przykład zapomnienie. Odpuść sobie już, nie myśl o tym, zapomnij, a papież ma taki moment, stop, nie wolno ci zapomnieć.
Że przebaczenie to nie jest zapominanie.
Nie, wręcz przeciwnie. Przebaczenie to jest taki moment, kiedy ty bardzo dobrze pamiętasz, co się stało i dlatego przebaczasz. I mało tego, papież mówi, to jest jedyny warunek, żeby robić kroki do przodu. No i tak sobie pomyślałem, no nie, że jakbyśmy popatrzyli chociażby na taką naszą historię i, i takiego myślenia, Co nam daje pamięć o, o takim czymś, co jest na przykład tragicznym wydarzeniem w historii, bardzo tragicznym. No to weźmy na przykład Maksymiliana Maria Kolbego. Nie? Człowiek, który zginął w obozie Auschwitz, człowiek, który oddał swoje życie za drugiego człowieka. I teraz, jeżeli my powiemy, że wezwanie do przebaczenia powinno polegać na zapomnieniu, to zapominamy nie tylko zło, które się wydarzyło, ale zapominamy przede wszystkim dobro, które wśród tego zła mhm. stwarzał Bóg, no nie? I to jest często tak, że to potem nie ma takiego punktu odniesienia i chyba o to papieżowi chodziło, że w postępowaniu do przodu trzeba mieć w głowie to, co już się wydarzyło, żeby móc iść do przodu.
I też tam cytuje papieża i też mówi, że nigdy więcej, bo konkretnie mówi o Shoah, czyli o zagładzie Żydów, o Holokauście.
Tak, tak.
No i pod koniec papież daje dwie przestrogi, z czego uważam jedna przeszła jakoś bez echa w mediach, bo jak to wpisałem w media, to tylko jeden deon podjął temat. W tym dokumencie, który jest encykliką, papież Franciszek wprost mówi, że nie tylko sprzeciwia się karze śmierci,
No właśnie, to jest <laughs> ciekawe.
ale sprzeciwia się karze dożywocia.
Tak, która jest ukrytą karą śmierci, jak mówi.
Tak go nazywa. A przecież y, pamiętamy to, bośmy rozmawiali o katechizmie i tam się już pojawiło, że papież Jan Paweł drugi mówi, nie ma sensu kara śmierci, bo jest mnóstwo sposobów, żeby zapobiec złu, które dana osoba mogłaby czynić. Chociażby, teraz nie pamiętam, czy tam wprost jest to słowo, ale więzienie dożywotnie, tego, tego nie pamiętam. Ale tak sobie wtedy na pewno myślałem. Nie musisz nikogo zabijać, bo go możesz zamknąć na wieki wieków w więzieniu, odizolować i on już tego nie zrobi. I nagle papież mnie jakoś tak otrzeźwia i mówi, i, i przeczytałem na tym deonie, jezuita się wypowiadał, że owszem, nie jest to zabijanie, ale nadzieja i psychika takiego człowieka, który jest dożywotnio skazany, to jest tak jakby złamana, zabita.
No i tu pewnie to jest argument, który jest kiepskim argumentem, <laughs> bo równie dobrze można znaleźć przykłady w historii, gdzie dożywotni wyrok śmierci, czy nawet wyrok śmierci prowadził do nawrócenia, do zmiany życia i do tego, że człowiek jeszcze przed tym momentem, kiedy mu odbierają życie, się nawracał.
Może być.
Mamy takie nawet y, książki o tym, no nie? O takich historiach.
Optyka papieża jest taka, że on patrzy z perspektywy tych maluczkich, jak to też tam w podrozdzieliku pisze, i dla niego zawsze, on, on nie stara się generalizować, tylko pisze z perspektywy tego najbardziej pokrzywdzonego i jego zawsze wyciągnie.
No, znaczy ja myślę, że papież tu w ogóle szerzej myśli, bo papież myśli o w ogóle karze, jakiejkolwiek karze, czyli takim momencie, kiedy ktoś popełnia przestępstwo, trafia do więzienia, jako pewnym etapie w jego drodze do tego, żeby się faktycznie przemienił. Więc tak jak ty mówisz, jeżeli mu odetniemy możliwość wyjścia,
Nadziei.
dostanie dożywocie, to nie tylko mu odbieramy nadzieję, my mu odbieramy sens zmiany. No bo po co się w tym momencie zmieniać? No nie możesz człowiekowi powiedzieć, słuchaj, dostajesz dziesięć lat czy dwadzieścia lat, potem wyjdziesz, czy nawet pięć lat i potem wyjdziesz i teraz co będziesz robił, jak wyjdziesz, no nie? Czy masz perspektywę taką, żeby żyć inaczej, żeby zmienić swoje postępowanie, żeby tu już nie trafić więcej?
No musiały przeżyć mega nawrócenie i potraktować celę więzienną do końca życia jak celę klasztorną i cieszyć się z tego, że jest
No to już musiało być na etapie takim, no w takim wymiarze czysto duchowym praktycznie, no nie?
hiper, hiper nie wiadomo co.
Że ja faktycznie chcę ten czas, który mam, wykorzystać jako, nie wiem, formę pokuty za to, co zrobiłem i tak dalej. Bardzo trudne, no nie? Papież patrzy z perspektywy takiej, że karanie człowieka powinno być zawsze drogą jego, jak gdyby, przemieniania.
On też tam podnosi taki wątek, że w niektórych systemach politycznych takie kary więzienia dożywotniego i kary śmierci mogą dotknąć osoby albo niewinne, albo niesłusznie, czy powiedzmy ideologicznie sprzeczne z tym, co proponują.
I kary śmierci. No wprost mówi, no, że dosięgają osób, które walczą na przykład z władzą, no nie?
Tak.
I to są na przykład dziennikarze, to są inni politycy, to są osoby, które mają jakieś tam cele takie społeczne i sama ich walka o jakieś dobro, jakąś wartość, na przykład z, z silniejszymi, kończy się u nich czasem więzieniem, nawet bez wyroku takiego sądowego i tak dalej, tylko po prostu karą dożywocia, karą śmierci albo karą jakiegoś obozu pracy.
No właśnie o tym głosie papieża nie było głośno. To jest rok dwa tysiące dwudziesty.
No ja nie kojarzę, żeby w ogóle ktoś kiedykolwiek przy papieżu podnosił temat kary śmierci. I jeszcze mówił o tym, że papież jest przeciwko dożywociu.
No, no o tym mówię, że
Że, że, że jeszcze rozszerzył ten temat, że tak powiem.
czyli albo papież jest mało czytany, albo nie jest to po drodze z jakąś linią poprawności politycznej.
No nie wiem, ale na pewno jest to ciekawe, w jaki sposób papież to traktuje i jak on szeroko potrafi patrzeć na takie rzeczy, no nie? Że nie widzi tylko przestępców, ale widzi na przykład ludzi, którzy nie są przestępcami, a mogą przez to, że jest taki styl więzienia, trafić na całe życie do, do, do więzienia.
Mhm. No i ta druga rzecz, o której się mocno wypowiada, to jest wojna.
Tak.
Rok dwa tysiące dwudziesty. Ma chyba dobrych sekretarzy albo, albo dobre wiadomości, bo przecież Jan Paweł drugi, przecież Benedykt, tyle encyklik po drodze i nie ma takiego wyeksponowania tematu wojny, a tu nagle ekspozycja i dwa lata później cyk. Konflikt w Europie największy od drugiej wojny światowej.
Tak, no i papież, który no też dość kontrowersyjnie o wojnie pisze.
No.
Bo nawet wspomniał, że ta wojna sprawiedliwa, o której mu mówimy, to jest taki temat, który nie jest taki prosty. I, i że bardzo łatwo jest ulec takiej pokusie, że nazwijmy wojną sprawiedliwą coś, co nie jest wojną sprawiedliwą. Nawet obronę militarną papież powiedział, że można łatwo zmienić w obronę w formie ataku, która już nie jest obroną sprawiedliwą.
Tam też się odnosi do Augustyna, który mówi, że najlepiej jest wygrywać wojny słowem.
Tak. <laughs>
Oddalać słowem wojny. To jest najlepsza wygrana. I, I znowu papież robi swoje, że sięga po tą perspektywę zapomnianych albo niezauważanych i mówi, każda wojna to są matki bez dzieci, to są okaleczeni, to są imigranci, to są te ruchy różne geopolityczne. No i z tej perspektywy nie chcę powiedzieć, że nas przygotował, czy chciał przygotować na sposób interpretacji przyszłych wydarzeń.
Znaczy myślę, że papież tu, nie wiem, czy tak patrzył z takiej perspektywy tego, co będzie na Ukrainie i, i o tej wojnie w Europie, ale on w ogóle szerzej chyba patrzy na takie rzeczy. On widzi, bo on tam mówi wprost o takich małych wojnach, które się ciągle toczą, no nie? O takich miejscach na naszej planecie, gdzie ciągle są jakieś takie zarzewia walki. I, i tak by chciał powiedzieć, że niezależnie od tego, jaka jest forma tej wojny, to zawsze to jest przegrana obu stron. I mało tego, przegrana świata, w którym te wojny istnieją.
Słyszałem, że już w tym roku mamy jakieś dwieście różnych konfliktów na całym świecie rozgrzebanych.
Całkiem możliwe. I teraz my często widzimy, nawet jeżeli widzimy, to widzimy jedną wojnę, a papież patrzy i widzi tu, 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 tu się coś dzieje. No nie? Papież ma, to też trzeba wziąć pod uwagę, on ma informacje, że tak powiem, z całego świata. Wszędzie ma, że tak powiem, swoich ludzi, <laughs> czyli wszędzie jest Kościół, wszędzie są biskupi, wszędzie są kapłani, wszędzie są wierni i teraz no, jego perspektywa może być o wiele bardziej bogata, też o wiele bardziej różnorodna, widzieć różne formy tej wojny, różne sposoby działania. I to jego takie wielkie wezwanie do tego, żeby, tak jak mówiłeś za Augustynem, walczyć o pokój słowem, prowadzić takie mądre dialogi, które będą prowadziły do rozejmów i tak dalej, to jest coś, co jemu chyba mocno leży na sercu.
Bardzo mi się też podoba znowu ta jego taka poetycka mowa, <laughs> bo fajnie mówi, że można być architektem pokoju i to są ci, którzy mają jakiś pomysł, mają coś więcej tych talentów i są architekt, oni kreują, ale można być i powinno się być rzemieślnikiem pokoju, czyli rób to, co, co wszyscy się nauczyliśmy, żeby robić dla pokoju, no i zacznij od siebie.
Tak. No. I to mi się spodobało <laughs> bardzo. Tak. I to jest to, co ty na początku się zastanawiałeś, no nie? Co to daje zwykłemu czytelnikowi, czy zwykłemu słuchaczowi naszego podcastu? No to, że nawet jeżeli nie mamy mocy sprawczej w formie architekta pokoju, który stworzy system, w którym faktycznie o ten pokój będzie można dbać, to wszyscy możemy być rzemieślnikami pokoju.
I wtedy w naszych rozmowach przy niedzielnych obiadkach mamy więcej argumentów, mamy szersze spojrzenie, możemy z kimś podyskutować, porozmawiać.
Ale nie, nie tworzyć konfliktu, który będzie prowadził do wojny, no nie?
Bardzo serdecznie ci dziękuję. Zerkałeś, co jest na koniec, ten o, następny rozdział?
Religia! <laughs> Wiara!
Wreszcie. Ja nie patrzyłem, chciałem sobie zrobić niespodziankę.
Bardzo ciekawy ostatni rozdział. Ja już przeczytałem, powiem szczerze, ja już ósmy rozdział ostatni przeczytałem encykliki.
Sprawdzałem, kiedy papież pisał, więc mignęło mi, że na końcu są zaś dwie modlitwy.
No, nawet więcej.
A, o, no.
<laughs>
To zapraszam za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Cześć.